Witam bardzo serdecznie, z tej strony SkayKasaya, moi drodzy, a to jest kolejny odcinek serii od 450 do 6300, gdzie gramy sobie postaciami według kolejności sklepu od najtańszych do najdroższych. No i moi drodzy, dzisiaj aktualnie wypada nam na Xina, którym polecam sobie w dżunglę. I tutaj już na samym począteczku przypominam wam, że jeżeli film wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, żeby być na bieżąco. Dajcie suba, oczywiście kliknijcie dzwoneczek obok ikonki subskrypcji, żeby wyskakiwały wam powiadomienia o transmisjach na żywo, o filmach i o wszystkim, co się dzieje na kanale, jeżeli jesteście zainteresowani. Dodatkowo oczywiście po osiągnięciu 10 tysięcy subów, moi drodzy, daję paysafe karty, 1 po 300, 1 po 100, 2 po 50, drogą losową będziemy losować sobie je, ale to dopiero po osiągnięciu danej liczby subskrybentów. No i dobra, lecimy Xinem. Xin, jak już kiedyś nagrywałem poradnik do tej postaci, mówiłem, że jest to postać idealna wręcz dla osób, które chcą zacząć swoją działalność w dżungli, chcą spróbować na tej linii, chcą po prostu pograć. Xin jest taką postacią, która ma bardzo fajne gangi, wydaje mi się, że jest naprawdę fajna w klirze. No i polecam dla takich osób. Dobra, już nie będę tego... O, lega mam, lega mam, lega mam, wziąłem go, dobra. Ja już się pomału uczę grać z tymi legami. <laughs> Mam dużo potek, to zrobię sobie jeszcze te wilczki. Boż wyczyszczę. Xin jest fajną postacią, która clearuje tę dżunglę dosyć ciekawie, nie? Tylko że tutaj są ogólnie podzielne zdania na temat maksowania na tej postaci skilli. Ja ogólnie maksuję Q. Ale są ludzie, którzy maksują W albo E. Ja wolę sobie grać z max Q. I tak będę dzisiaj grał, moi drodzy. Oczywiście robimy Xina pod attack speeda. Bo dlaczegoż by nie? Zobaczcie, że nie traci się jakoś zajebiście dużo HP w momencie, kiedy odpalacie sobie już W. Jest naprawdę spoko. Wyczuwam tu gang. No nie zabiję jej. Dobra, zniszczyłem tego warda. Nie wiem, czy go... Nie puszczę go z tej dżungli. Spróbuję. Nie mam wardów, kurde, to jest problem. Mamy to, dobra. No na takim HP to aż po prostu byłoby tragiczne, żebym nie sfleszał po to. Musiałem to wziąć, słuchajcie. <laughs> Z tym flashem. To była siła wyższa i musiałem przestawić kamerę, bo z tej strony jak była, to tak strasznie biło słońce, że mnie nie było widać. Byłem czarnym cieniem po prostu w tej kamerce, więc musiałem ją przestawić.
Myślę, że moglibyśmy pójść na tego, na Garena. Co prawda mana mi się skończyła, ale spoko. Bijaj, bijaj. Ziomuś, no nie śpi. No. No ziomuś po prostu totalnie zaspał. Ale chociaż zabiliśmy. No i oczywiście tak standardowo gramy z widzami, aczkolwiek nie ma nas tutaj zbyt dużo, więc dwóch jest randomów, reszta to widzowie. Moi drodzy, reszta to widzowie. Dobra, brak mi już many. Niestety.
Ich dni są policzone.
No ale w sumie wyszło spoko. I znowu mam ladzika małego. Dobra, wrócimy się po jakieś itemy. Może byśmy zajrzeli na bota? Zobaczymy. Wiecie co, ogólnie ja chyba zagram sobie w tej grze z niebieskim. Ale nie pod speed, tylko... Znaczy nie pod to, tylko pod speeda. Już nie wiem, po co mi te poty kupię, ale kupiłem, to już kupiłem. Dobra, Eko niestety umarł. Garen raz też umarł, więc spoko. Jakoś bym się zaczaił na tego bota. To nie byłby głupi plan. <clears throat> To nie byłby głupi plan. <clears throat> Coś tam zabić. Albo Diankę może ściągnąć. Tylko że ja mam czwarty level, nie? Gangi. Gangi te sprawy. No dobra. Dobra, tu wardę mają. Nie wiem, jak z tymi krzakami.
Dobra, zerwała się. Niestety idę na mida, jeszcze wezmę sobie chyba to blue. <clears throat> A następny oddam. Albo już nie wezmę go, idę na tego mida, bo... Dobra, Ekko przeżyje, to wezmę jednak te blue. O Jezus! Dobra. Dobra, Ekko został. Mam jednego warda. On się tutaj cofa. Ale dobra, zjebałem wchodząc tak po prostu tędy. Musiałem fleszać. Kurwa, chciałem fleszać tego krzaka, ale dobra, musiałem tu flesznąć. Dobra, no źle to zrobiłem. Wiecie, Maokai ma swojego stuna, Vayne oczywiście przy ścianie by mnie wzięła. <coughs> Więc to był głupi pomysł, wręcz bardzo głupi pomysł i straciłem flesza w celach ucieczki zamiast w celach zabicia i to mnie nie satysfakcjonuje w żadnym wypadku. No ale dobra. Jest, co ja robię. Bom, co tu, 625? No dobra. Nie wiem, może zabijemy coś na midzie, kurde. No szkoda, szkoda, bo chciałem, mówię, ja wiedziałem, że się tam cofa, tylko no nie miałem jak przez nich przejść jeszcze Maokai, zamiast tam gdzie się cofnąć czy coś, to on szedł postawić warda, niefartownie miałem, kurde, takie... Nie udało się, no, nie udało się tak, jakbym chciał, żeby się udało, no ale dobra. Tak będę ich mordował wszystkich, penta pierdzielne tutaj jak nic, będzie penta. Dobra, jest szóstka. No, ten tu nie wejdzie. Dobra, idę na mida. Szkoda, że spaliłem tego flesza. Mid oczywiście stoi przy wieży, jak tu przyszedłem. To chyba norma ostatnimi czasy. Kurde, nie wiem, czy nie zginę, jak tu przyjdę, bo enemy jungler pewnie już ma item, nie? To jest to niedobre. Dobra, tu postawię sobie warda, będzie wizja. O! Naprawdę? Taki bufik za darmo? Alice na bocie? Uuu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mi się to podoba.
Wyczyszczę mu tu jungle, żeby nie był za bardzo do przodu, nie? Skoro tak kampi tego bota, no to ja przynajmniej mu wezmę farmę, skoro jestem na topie, nie ma sensu, żebym leciał na sam dół, nie? Ojej. <gasps> Żyj, Xin! Kurwa, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin, nie, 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 zdążę, zdążę, zdążę. Dobra. Widziałem go tam, widzicie ten ward? Taktyczny taki trochę. No już się wystraszyłem, że on zdąży, nie? To by było niemiłe. Dla mnie. No i zabił mi Fizia. Ile on ma HP? Niedużo, dobra, mogę go porobić. To zależy, gdzie on idzie. Może robi żuczka. Powinienem go zrobić, chyba że wywali na mnie kombo, ale wydaje mi się, że kopnął tam Fiza, bo... Nie mam buta, on ma buta, nie ma buta, no to kurwa, co tu chodzi? Dlaczego? Aj, no mówiłem, że kombo, kurwa, mówiłem. Nie wiem, dlaczego biegłem, mimo tego, że mówiłem, że kombo, to biegłem, nie? No to jest taki Jan na killa typowy problem. Czasem mój. I połowy <laughs> graczy w Ligi Legends, nie? Ale dobra. Mogę do mnie wracać, dobra. No za długo go goniłem. On sobie odnowił skille, wyjebał komba, combo Lee Sina na początku jest dosyć silne, prawda? Więc to było mi totalnie niepotrzebne. Ale stało się. Zaraz buta muszę zrobić już. Idę tak typowo pod attack speed, bo to jest naprawdę zajebista sprawa. I ten pod attack speed, króla, ewentualnie można zrobić sobie jeszcze trójce. Taki dziwny trochę build, powiem. Buty oczywiście berserkerki, a potem już tanka, nie? Jakiś tam tank, oczywiście pancerz czy coś się no, jak najbardziej przydaje na nim. No żebyście nie byli taki one shot, prawda? Bo w lejcie jest ciężko. Wiecie, attack speed attack speedem, szybko kogoś dobijecie, ale też musicie mieć coś życia na nim, bo no nie da się tak bez tego.
O. Fiziu, wal ultem, ziomuś. Przepatrzymy, czy nie mają wardzika jakiegoś. Bijać, ziomy. Dobra. Frag on me, dobra. Lecimy dalej. Hajs, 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 jeszcze raz hajs. Idę na mida. Ciekawe, czy ona nie schodzi na bota. Czy postawiła tylko warda. Diana, where are you? Ty patrz, tak jakby zeszła w dół i zniknęła, nie? Zobaczcie, popatrz, gościu pinguje mi, żebym zostawił jego farmę, a 4 miliony, które się tak o po prostu rozbiły w eter, mogłem wziąć, prawda? Ale jakbym wziął, to by było nope, zabieram mi farmę. Ale i tak je rozjebała wieżyczka, ludzie, weźcie tak przestańcie robić, proszę was. Są dżunglerzy, którzy idą i zapierdalają normalnie na legalu farmę, ale no, jeżeli coś się i tak rozbije o wieżę, no to na kurwa, na chuj ma się rozbić o tą wieżę, ludzie. Eko. Proszę cię o ogarnięcie się. Ona gdzieś tu, widzicie, pobiegła inną drogą niż ja. Nie czaję tego. Dobra. Uważam, że Lee Sin ma trochę za dużo farmy w dżungli. Myślę, że teraz Lee Sina bym rozwalił, mimo to, że no 6-5 ma tych trochę itemów. Ale zobaczcie, jest znowu blue, znowu taktyczny wardzik, moi drodzy. I lecimy z jego blue. Mu jest ona niepotrzebna. No i mam jeszcze jego. Bomba. Tak powinno być właśnie. Dobra, idę stąd. Nie ma co go David <laughs> pod wieżą, nie? Tak aż agresywnie, bez przesady. <clears throat> Ale wyczucie miał, że i szedł na tego, no ładnie szedł na tego swojego redzika. O, teraz lak, okej. Jakaś ścinka. No Diana tak widzicie, nie chce wyjść, ona nie chce tak przejść, ona wie, że tu jest.
Dobra, ona leży. Leżę, leżę, leżę! Kurwa, zabij go, Eko, dobrze. Masz tego double buffa, pięknie. Chłopcze, tak jak miało być, o wręcz, dobra. Też mam króla, więc nice, będzie. Tak się powinniśmy bawić właśnie, drodzy, tak się powinniśmy bawić tą grę. <clears throat> Bot sobie daje radę, no myślę, że tego jeszcze Garena fajnie byłoby zaciągnąć. Gdybym miał już króla, to już dawno... Ooo, patrzcie. Jaki skill shot. Uuu. Ładnie, ładnie. Ogólnie jakbym tego miał już króla, to mi się wyhealował, nie? On mnie kopnął, miał na mnie Q raczej, więc zginął. Tylko nie jestem pewien, czy te Q trafiło. Ale to nic. Nie martwimy się takimi błahostkami, lecimy dalej. Nie wiem, czy tą trójcę Guns ja raczej nie robię na Xinie. Z prędkości ataku, kurde, też już za bardzo nic nie mam co zrobić, no bo tak nic ciekawego tutaj tak naprawdę nie ma. No bo statik nie za bardzo, armata też jakoś tak średnio mi się wydaje, jak z Xinem współpracuje. No i zobaczymy. No ale szkoda, no drugi raz mogłem go zabić, ale go nie zabiłem. Dobra, widzę Lee jest na bocie, to ja też tam idę. Zapingujemy, że lecimy. Go, go Power Rangers. Jest tam Wardzik. Aj, za krótko. O ty kur... Nie, no to już było śmiech na sali, słuchajcie, to już było śmiech na sali. Dobra, wychilujemy się, bo... No tam mało zrobimy raczej, chłopaki. Takie wiecie, elobity, musimy ich po prostu zaczekać i ich zabić. No, a pod wieżą jesteśmy w stanie ich zarąbać, więc spoko. Kurwa mać! Wjebałem się, wjebałem się. Wjebałem się, no to już wiedziałem, że się wjebałem, nawet laga nie trzeba było, żebym po prostu zginął tutaj. Oj, no czasem tak się dzieje. Denerwujące tutaj w tym double bocie jest to, że właśnie i Vayne ma stuna, i Maokai ma stuna, i wszyscy mają stuna, nie? Więc tutaj to jest przerąbane. Jeżeli chce się YOLO wbić, to ciężko. Ewentualnie można byłoby to zrobić Banshee, Veila albo całun Banshee to chyba się nazywa, albo ewentualnie tą rtęciową, gdzie to jest to, nie? To albo przynajmniej chociaż szarfę. Nie wiem, no bo trochę za dużo stunów jest, jeżeli chce iść na bota, coś tam zabić, nie? To jest przesrane. Trzeba coś tutaj wymyśleć, bo będzie źle. Ewentualnie ten Banshee całun, no bo są dwa stuny, kurde, nie wiem, bo co tam oni mają, to zobaczcie, jest ta Vayne, tak? No jest Diana, Diana AP, no Maokai też będzie bił coś tam AP, widzę, że robi różdżkę nawet zniszczenia, czyli też będzie coś bił, czyli ten całun jest jakby najbardziej, nie? Banshee. Tylko Nie ma problemu, chłopaki. Możecie się we mnie wbijać. Dopiero co wróciłem, nie? Może być, może być, może być. <clears throat> Dobra, mamy to. Ja sobie przedżungluję się i wrócę jeszcze. Dobra, ładnie eko, tam Diankę ciśnie, nie ma sprawy. Garen zaciupał, widzę Fiza. Ale Garen będzie silny i tak, i tak. To jest taki wkurzający tank. <coughs> No, Fiziu się już denerwuje. Czy ja wiem, no myślę, że jak ja bym na niego wleciał, to dałbym radę mu, dałbym radę, ale... Ale zobaczymy. No i tam widzę na bocie się ganiają. Dobra, zabili, ładnie, karma. Tam się dzieje. Aj, ta Wayne, nie na jedno Q. Czajka jakaś na Garena by mogła tu być. Czy Lee Sin coś tu będzie co robił? Nie chyba. O, Lee Sin coś czuję, że będzie do mnie szedł tutaj. O, zobaczcie. Czy tu będzie szedł? Tak czy siak gdzieś będzie tutaj. Szybciutka akcja. Czy Diana zdąży? Zdąży spieprzyć, dobra. Diana ma tylko jeden wybór w tej grze. Uciekać. Hop. O kurde, teraz ja. Dzięki, Wayne, no kurde. No ja ogólnie chciałbym uciekać, ale no to było pomocne. Dobra, dobra. Jakiś tam dips mu zadamy. Pięknie, pięknie. Lecimy teraz. Moc. Moc, siła, moc kiełbasa. Szkoda, że mi nie dała. No i dobra. No i co? Może być, może być. 2800, wracamy. O, nie, jeszcze nie wracamy. Albo wracamy, flesza, dobra.
<coughs> No ładnie tu próbowali, to trzeba im przyznać. Ładnie wyszli wszyscy. Wayne ładnie mi pomogła. Wayne znaczy się, dobra. No to było naprawdę spoko. Pierdolniemy trójce. No i jakieś tam... Ja lubię trójce. Trójce to jest taki fajny itemik. <laughs> Trójca to jest spoko itemik. Przemieszczamy się roślinkami, szybsze przemieszczonko. Wow, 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 co tu się dzieje, ale Eko tam robi nam nim. Zobaczmy na dżunglę, czy tam gdzieś Garen się tędy nie przemieszcza. Nie przemieszcza się. Garen chyba poszedł pizdu. Teraz zrobię sobie tego. Nawet jakby Garen się sfidował, to on sam i tak gry nie wygra. A ja spróbuję wziąć następną wieżę. Lee Sin strasznie nie pilnuje swoich buffów. On ich właściwie ani trochę nie pilnuje. O, lak jakiś nieduży, skromniutki. O, Eko, 3 trupy. A to ja miałem pentę robić w tej grze. Dobra, no mówiłem, Garen to jakiś nie jest wyzwanie. Przynajmniej w tej grze. Ja już raczej nawet wracać chyba nie muszę. No, szybko by to się skończyło w takim razie. Dobra, dobra, teraz sobie cofnę. Idę po itemy. Chyba będzie mnie stać na trójce, no będzie. Trójca i lecimy tak. <clears throat> Albo w sumie jeszcze poczekamy sekundkę. No to najprawdopodobniej to będzie koniec. Już raczej tego nie wybronią ani troszkę.
<coughs> No, chociaż brakuje tutaj nam 5. Idę jeszcze zrobić Drake'a. Ja bym jeszcze wziął tą drugą linię, no mogliby zamiast tam stać po prostu wziąć bota, nie? Ale najwidoczniej nie chcę. No zobaczcie, jak się przyjemnie clearuje wszystko, jeżeli macie już attack speed, nie? A mógł bić w... Nie wiem, dlaczego nie bił w tego. Nie wiem, dlaczego nie bił w Ekko. Ja mówię, no takie stanie nam idzie, zobaczcie, no i poginęli. Gdyby to była taka decydująca minuta gry, to moglibyśmy to przegrać. Nie wiem, czy ja bym wydefił to w tylu, nie? Dlatego mówię, no zamiast tam stać, mogli dawno już przepuszować bota i wziąć następne wieże, następną przewagę w goldzie. No i po prostu coś innego niż po prostu debilnie zginąć na midzie, ale no najczęściej ludzie po prostu oporni są, bardzo oporni. Ja nie wiem, co oni tu chcieli zrobić, naprawdę nie mam pojęcia. Wieżyczka do statystyk. <coughs> Dobra, no. I znowu 2400, nie? Dobra, <laughs> leżą. Koniec, dobra. Moi drodzy, to był kolejny odcineczek serii od 450 do 6300. Mam nadzieję, że podobał się i fajnie zobaczyliście jakby nowe oblicze Xina, bo jeszcze tak go nie budowałem, postanowiłem tak go zbudować i jednak wyszło. Polecam wam go jak najbardziej na dżunglę. Oczywiście zapraszam was do kolejnych odcinków serii od 450 do 6300 oraz innych serii na tym kanale. Do zobaczenia, cześć!